Witam serdecznie. Dzisiaj w teście spalania mam oto takiego pięknego Seata. Jest to model Tarraco. Jest to największy Seat w ofercie, a przy okazji mamy tutaj ogromny, jak na dzisiejsze standardy, silnik diesla dwa zero i napęd na cztery koła. I na naszej trasie testowej sprawdzimy, ile taki piękny samochód potrafi spalić paliwa. W tym aucie mamy dwulitrowego diesla o mocy stu dziewięćdziesięciu koni, bo to jest auto z napędem na cztery koła, te z napędem na przód mają tych koni nieco mniej. Jest to wersja przed liftingiem, teraz producent zrobił lifting, w którym dodał dziesięć koni tej wersji najmocniejszej. Ale co ciekawe, spalanie średnie według producenta się nie zmieniło. Ono jest od sześciu i pół do siedmiu litrów on na sto kilometrów, oczywiście W L T P w cyklu mieszanym. I to sobie za chwileczkę przetestujemy. Tak wygląda Seat w środku. I zdecydowanie jest to wygląd, który podoba mi się. No, może niekoniecznie cyfrowe zegary, za którymi nie przepadam, wolę mieć tutaj normalne, ale jest to wszystko dokładnie takie, jak być powinno. Mam swoje ulubione gałeczki do głośności, do strojenia. E, mam taką klasyczną, fajną klimatyzację, która jest banalna w obsłudze, na której ktoś ustawił siedemnaście stopni. <laughs> A do tego skrzynia D S G, która ma tutaj siedem przełożeń, ma taki normalny, klasyczny wybierak i to jest bardzo, bardzo fajne. Jestem ciekaw tego samochodu po liftingu, czy aby Seat tutaj coś nie pokombinował. Wydaje mi się, że nie. Tutaj również możemy sobie menu komputera zmieniać takim oto prostym pokrętłem. Tu mamy pokrętło głośności, szybko też sobie możemy wyłączyć głośność, jeżeli jest taka potrzeba, żeby porozmawiać sobie z kimś z tyłu. Jak przystało na takie współczesne auto z napędem na cztery koła, możemy sobie wybierać różne tryby pracy. No pewnie ten na śnieg się przyda, jak gdzieś tam się zaczniecie zakopywać. Jest to four motion, ale auto nie jest terenówką. Jest to raczej taki napęd, który ma pomóc zimą, a nie powodować, że można tym wjeżdżać w teren, ale to nic nowego, jeżeli chodzi o suwy. To, co chciałem Wam pokazać w tym samochodzie, to jest bagażnik. Tutaj mamy wersję siedmioosobową z trzecim rzędem siedzeń, które są w tej chwili złożone, a mimo tego wciąż mamy tutaj siedemset litrów. W momencie, gdybyśmy mieli wersję pięcioosobową, tych litrów jest siedemset sześćdziesiąt, a jak rozłożymy sobie ten trzeci rząd, to mamy dwieście trzydzieści. To jest oczywiście mało, ale jest to rząd taki bardzo, bardzo awaryjny, przeznaczony tylko i wyłącznie dla dzieci. I tak naprawdę ten bagażnik trzeba ocenić bardzo wysoko. A teraz sprawdzimy, jak tym samochodem się jeździ i przede wszystkim ile on pali.
I jak zwykle jesteśmy na autostradzie, w tej chwili z miasta. I z odrobiny tej autostrady mamy przejechane trzydzieści pięć kilometrów. Komputer pokładowy pokazuje nam średnie spalanie osiem przecinek cztery. No, niestety wywaliło mi też błąd, niskie ciśnienie w jednej z opon, ale jedziemy drugim Seatem, takim, który, z którego nagrywamy i tam jest dokładnie to samo, a nie jest dzisiaj zimno, bo jest dziewięć i pół stopnia, więc coś tutaj jest nie tak. Jakoś bardzo się tym nie przejmujemy, bo sprawdziliśmy i mamy tam powietrze, więc wszystko jest ok. Polecimy sobie teraz tyle, ile możemy na autostradzie, czyli sto czterdzieści. Ja sobie tutaj odpalę prędkość, bo lubię widzieć dokładnie, ile mam. Bardzo proszę. sto trzydzieści siedem, dziewięć i jesteśmy. Jest cicho w tym samochodzie, mimo tego, że dzisiaj mamy deszcz, więc te warunki akustyczne są nieco gorsze niż normalnie. No takie auto, które myślę w trasę jest idealne, bo połączenie dużego silnika, dwulitrowy diesel to już jest duży silnik z siedmiobiegową D S G, z dużym gabarytem tego samochodu, sprawia, że bardzo fajnie się tym jedzie, no, zwłaszcza na takiej równej drodze. Jest to auto, które ma bliźniaki oczywiście w koncernie Volkswagena. Jest to z jednej strony Skoda Kodiaq, z drugiej strony jest to ta przedłużona wersja Tiguana Allspace, zdaje się chyba już nawet nieprodukowana. Jest to najdłuższa z płyt podłogowych, jaką koncern oferuje. Rzeczywiście miejsca tutaj w środku jest gigantycznie dużo. No oczywiście jak przystało na Seata, Seat ten samochód usztywnił. Ja pamiętam, że jak chyba w dwa tysiące szesnastym czy siedemnastym roku, jak miałem ochotę, okazję przejechać się po raz pierwszy Skodą po takich gorszych drogach, to miałem tak, że no, trochę się nie postarali z tym zawieszeniem, a dzisiaj wiem, że tu jest jeszcze bardziej sztywno i tak naprawdę nieco za bardzo. Tu na autostradzie to jest oczywiście bardzo fajne, tu nie ma nierówności właściwie żadnych, więc ten samochód prowadzi się jak po sznurku, ale gdy Seatem zjedzie się na gorsze drogi, to jest to niestety odczuwalne, że ktoś tutaj majstrował przy tym zawieszeniu właśnie po to, żeby to była taka najbardziej sportowa marka w koncernie Volkswagena. Ale poza tym bardzo fajnie się tym autem jedzie. Bez żadnego problemu się napędza, bez żadnego problemu przyspiesza. No mamy tu samochód, który już jakiś przebieg zrobił, no przy okazji jest dotarty dzięki temu, więc myślę, że to spalanie, które nam się pokaże, będzie jak najbardziej realne. Oczywiście realne na naszej trasie testowej. Jeśli macie ochotę, na naszym YouTubie są różne inne samochody, zawsze na tej samej trasie. No wiadomo, że warunki, które nam się zmieniają, no to czasem mamy zimę, czasem wiosnę i tak dalej, czasem pada, nie pada, ale staramy się, żeby to było jak najbardziej porównywalne. A jeżeli chcecie taki samochód wynająć, to pod filmem macie link do tego, I tam macie ceny nasze Carsmile'owe. Taką nowością jest to, że w momencie, kiedy oczekujecie na samochód, mamy dla Was auto przedkontraktowe, tak żebyście nie cierpieli i nie mieli tego okresu oczekiwania, no bo wiadomo, że samochody teraz bardzo długo się produkują, nie wszystkie są dostępne od ręki, czasem trzeba czekać trzy miesiące, czasem trzeba czekać pół roku, dlatego takie, a nie inne rozwiązanie mamy. Ja sobie teraz pojadę tą autostradą jeszcze chwilę, a wrócę do Was na drodze szybkiego ruchu. Przy dziewięćdziesięciu na godzinę niemalże, no nawet nie mam tysiąca pięciuset obrotów. Tak nisko ten silnik się kręci i teraz to będzie oszczędność na maksa. Z autostrady zjechaliśmy z takim wynikiem siedem przecinek dziewięć i on teraz sobie będzie spadał. Czy spadnie do tego, co podaje producent? Pewno nie, ale i tak to jest naprawdę, naprawdę dobry wynik jak na razie, jak na tak wielki samochód, no bo jest to ogromne auto z ogromnym bagażnikiem, które może być też siedmioosobowe. My akurat taką wersję mamy, to jest dopłata trzy tysiące czterysta złotych, z tego co pamiętam, w salonie, także naprawdę fajnie. Jest to taki samochód, który na równych drogach uspokaja, tak się bardzo spokojnie tym jedzie, mimo tego, że Seat ma mieć tam odrobinę ikry, no to jakoś bardzo jej nie czuć. No, podoba mi się, nie mogę powiedzieć, że to auto mi się nie podoba. Ja lubię duże samochody, zwłaszcza w trasie, no bo w mieście to auto już jest trochę za duże. Jak miałem możliwość sobie pojeżdżenia teraz dwoma Seatami, to wybierałem tego mniejszego, z którego nagrywamy. To jest Arona. To też jest bardzo fajne auto. Jeśli chcecie zobaczyć testy spalania tego auta, to zapraszam tutaj, bo je robiliśmy. I takie auta również mamy w ofercie. No ale jeśli szukacie czegoś dużego, no to takich aut siedmioosobowych jest na rynku jednak coraz mniej. A to jest ciekawa propozycja. Samochód miał w tym roku lifting, tak jak wspomniałem, tam dodano trochę koni niektórym wersjom. Jest plugin z dwulitrową benzyną, są drobne zmiany w środku, drobne zmiany na zewnątrz, ale generalnie jakby koncepcja i to, jakim Seat jest samochodem, się nie zmieniła. Idealnie sobie płyniemy teraz tym samochodem i spalanie nam spada, już nam spadło do siedmiu przecinek osiem, a po trasie wrócę z miasta i powiem, do ilu udało się zbić.
No i oczywiście wylądowaliśmy w mieście, tradycyjnie już zobaczmy, jak tu wyglądają historie zestawieniowe. siedem przecinek cztery do tylu nam spadło. Standardowo jechaliśmy dziewięćdziesiąt, potem sto dwadzieścia na godzinę. Oczywiście nie cały czas, ale większość czasu jechaliśmy takie sto dziesięć, sto dwadzieścia, bo tyle można na tych drogach przelotowych. I teraz tym wielkim samochodem jesteśmy w mieście. siedem przecinek cztery, prawdopodobnie to sobie minimalnie wzrośnie. Teraz oczywiście jest system start and stop, który się aktywuje, jak stajemy, no ale jednak duże auto, duży gabaryt w mieście robi swoje. Jest to tak no ciut więcej niż podaje producent, ale biorąc pod uwagę wielkość tego samochodu, dalej nieźle. Ja pamiętam, że takimi służbowymi Skodami, Octaviami kiedyś robiliśmy kombi, kiedyś robiliśmy sześć i pół, więc gdyby tutaj było siedem i pół, no to jest litr więcej, a auto jest wielkie. I teraz w mieście bardzo to czuć. Oczywiście sama jazda nie jest taka mm, jakaś szczególnie trudna, bo widoczność jest dobra dzięki temu, że siedzimy sobie wysoko w Seacie. Lusterka są ogromne, fajnie w niej widać. Mam różne systemy, które mnie informują, co się dzieje z samochodem, na przykład podczas parkowania. No ale nie da się ukryć, że ten samochód zajmuje niemalże całe miejsce parkingowe na jakimś takim parkingu gdzieś podziemnym czy pod hipermarketem. I to trzeba brać pod uwagę, że to nie jest takie auto, że myk, myk, myk i sobie wszędzie zaparkujemy. No i teraz zobaczymy, jak się sprawuje w mieście. No i teraz jedziemy po mieście. Rzeczywiście idealnie się mieszczę w tych dwóch pasach, które tutaj są. Jest oczywiście system utrzymania toru jazdy, to też taka ciekawostka, który fajnie sobie radzi. No tylko szybko chcę, żebym kładł ręce na kierownicy, no bo jednak jest to niebezpieczne, do tego jest to poniekąd niedozwolone, no bo autonomicznej jazdy póki co nie zalegalizowano w Europie, no bo nie ma wszystkich tych wytycznych dotyczących tego, kto odpowiada, jak coś się złego stanie. Zatrzymaliśmy się na pasach, samochód się wyłączył. Jesteśmy w takim trybie auto holdu, czyli on automatycznie sobie zaciąga hamulec ręczny. Bardzo fajne rozwiązanie. Co więcej, to kiedy raz się naciśnie, to to nie znika. On za każdym razem, kiedy go zapalamy, nie zapomina o tym. A wiadomo, że są takie samochody, w których to się dzieje. No, chociażby Mazda, którą jeździliśmy tydzień temu. Tam jest tak, że ten auto hold trzeba za każdym razem przycisnąć, jak się samochód włączy. I to jest fajne. To jest fajnie pomyślane w tych samochodach grupy Waga. Tak samo jak ta cała obsługa, która no, tutaj naprawdę nie ma się do czego doczepić. No ale oczywiście najważniejsze jest to, ile ten samochód spala i dlatego zaraz pojedźmy na tę samą stację benzynową, na której dzisiaj zaczynaliśmy od tankowania. Dotankujemy go do pełna, przeliczymy i zobaczymy, czy te wartości, które podaje komputer przy okazji, są prawdziwe. W tej chwili mamy siedem przecinek cztery. Według komputera spaliliśmy w naszej testowej trasie siedem przecinek cztery, a z dystrybutora wyszło nam siedem i pół. Także naprawdę, naprawdę jak na gabaryt tego samochodu bardzo dobry wynik.